Cześć, siemanko, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj zrobimy sobie kolejny meczek. Oczywiście z jednej strony e, będziemy e, szukali kart Polaków, z drugiej strony, no jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem. E, wiem, że muszę grać Polakami, bo w przeciwnym razie byście mi tego nie wybaczyli, byście mi nie odpuścili. E, z drugiej strony wymyśliłem sobie coś takiego, że wziąłem e, po jednej bazówce z każdego zespołu, oprócz Rosji, bo Rosja ostatnio była, e, była grała i tak dalej. E, weźmiemy sobie, zrobimy mały myk, wlosujemy sobie E, rywala dla drużyny Polski. Uwaga, niech to będzie ta karta. Wow, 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 Polska, Czechy, Polska, Czechy, Czeska Republika. Już kiedyś tak było, to znaczy już kiedyś. E, niedawno w komentarzu ktoś nawet pis-, pisał, że mógłbym zagrać właśnie z naszymi sąsiadami e, ze wschodu, z Czechami. Wyszło tak, gramy z Czechami, zobaczymy, co z tego będzie. Pięć saszetek, pięć saszetek, Polska, Czechy, czas zacząć unboxingową potyczkę. Zobaczymy, kto wygra, kto tym razem wyjdzie, wyjdzie z twarzą z tego pojedynku. I co tutaj mamy? Na razie mamy Włocha, mamy Francuza. Wow, coś odwróconego. Herb logo Norwegii. E, tutaj też nie ma Czechów. I tutaj mamy jeszcze Rising Stara. Rising Stara z Rosji. E, kolejna saszetka, saszetka numer dwa. Na razie zero do zera, zero do zera w pojedynku Polska-Czechy. Zobaczmy drugą saszetkę, zobaczymy, czy teraz coś się zmieni. Grek, Grek nam wyskoczył na początku. I mamy jeden zero dla Czechów, słuchajcie, przegrywamy. Polska na razie przegrywa jeden zero dla Czechów. Autorem bramki jest Tomasz Siwok. Siwok, Siwok, Siwok. O, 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 mamy tutaj kawałek, kawałek e, Grecji, mamy też e, Irlandię tutaj i jeszcze Szwajcarię. Zobaczcie, jaki strzał, super strzał. Dwie saszetki za nami, jeden do, do zera dla e, reprezentacji Czech. E, zobaczymy, co będzie dalej. Ła, jeja, jeja, ale chyba szykuje się poracha, poracha, chociaż nie wiem. dwa zero chciałem powiedzieć, ale zobaczcie, Piszczu tutaj zdobywa bramki dla Polski, dwa do jednego dla, dla Czechów. Cały czas dla Czechów. Zobaczymy, co będzie dalej. Ach, moja ulubiona karta, moja ulubiona karta. E, tutaj mamy Dynamo, Dynamo z Włoch i na koniec trafiamy jeszcze sobie Szwajcara. Szwajcara. Przedostatnia saszetka, dwa do jednego dla Czech na razie. Czech, Czechów, ha, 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 nieważne. Lecimy, szukamy. I tutaj mam tak Serbię. Ha, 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 no nie, no nie, no nie, no z kim my chcieliśmy się mierzyć? Zobaczcie. Tutaj ten oto One to Watch. Dockal, Doczkal, chyba jakoś tak. Borek e, zdobywa trzecią bramkę dla reprezentacji Czech. trzy do jednego, trzy do jednego. Polacy chyba już się nie dźwigną, zwłaszcza że to jest ostatnia saszetka. Słuchajcie, masakra, przegramy z Czechami. Tak chyba tak będzie, niestety. Zobaczmy dalej.
Wszystko znowu pomieszane. Irlandia, kawał Portugalii i na koniec jeszcze mamy Rising Stara, Rising Stara, Rising Stara. trzy do jednego Czesi wygrywają z Polakami. No niestety czasami trzeba, trzeba e, wziąć na klatę gorycz porażki, przegrać. No trudno, zdarza się. E, zapraszam już teraz na kolejny unboxing, na kolejną unboxingową potyczkę. Jeżeli macie jakieś sugestie co do drużyn, z którymi mamy walczyć, my jako Polacy lub ewentualnie inne, inne układy, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie, Szalony Kolekcjoner, cześć!